Cześć, witam Cię serdecznie. Nazywam się Sylwia Kosiak. Jestem certyfikowanym coachem, hipnoterapeutą, ale też mam za sobą takie ogromne biznesowe doświadczenie, dlatego że prawie ponad dwadzieścia lat pracowałam w różnego rodzaju korporacjach, rozwijając biznes, rozwijając ludzi, kompetencje sprzedaży czy działu obsługi klienta i tak dalej. Chcę się z Tobą dzisiaj podzielić takim trochę innym tematem, takim moim doświadczeniem życiowym, ponieważ jestem też osobą ze spektrum autyzmu. Kiedyś jeszcze niedawno, przed dwa tysiące dwudziestym drugim rokiem, nazywało się to zespołem Aspergera. I ja też tak naprawdę odkryłam to niedawno, parę lat temu, kiedy, kiedy tak naprawdę została zdiagnozowana moja córka, nastoletnia, nastoletnia córka. To dopiero wtedy zdałam sobie sprawę z tego, co tak naprawdę się w tym moim życiu działo i dlaczego czasami było mi tak bardzo, bardzo trudno. I dlaczego tak bardzo byłam skoncentrowana na naprawianiu siebie. Teraz już wiem, że tego nie muszę robić. I dlatego też się chcę z Tobą tym podzielić, taką wiedzą, bo być może jesteś też taką osobą i być może też właśnie wkładasz mnóstwo energii w naprawianie siebie, zamiast spojrzeć na siebie i pozmieniać te nawyki, których być może nie chcesz, a też zobaczyć, ile masz takich fajnych stron i je wzmacniać i z nich po prostu zwyczajnie korzystać. Dzisiaj Ci chcę opowiedzieć w dalszym ciągu, czym się charakteryzuje właśnie to spektrum autyzmu u kobiet, dlatego że ono ma zupełnie, zupełnie inaczej wygląda niż taki standardowy, standardowe spektrum autyzmu u, u chłopców, gdzie te cechy są takie bardzo, bardzo mocno wyraźne. U nas właśnie tro-, trochę inaczej działa i dlatego też bardzo często po prostu nie jesteśmy diagnozowane w żaden sposób i idziemy przez życie zbierając takie ciężkie odczucia od oddzielenia, odrzucenia tak naprawdę, takiego po prostu cierpienia, niezrozumienia po prostu. Więc z tego powodu dobrze jest o tym wszystkim zwyczajnie wiedzieć i mieć świadomość tego, jak to działa. Opowiadałam Ci już trochę o takiej intelektualnej stronie, o tej stronie związanej z relacjami z innych, z innymi, a dzisiaj chcę Ci opowiedzieć o, o takiej naszej wrażliwości, o, o naszych zmysłach po prostu, które też w jakiś sposób inaczej działają niż być może u większości osób. I to też jakby wyraźnie widać już od samego początku, tak? Od naszego, od naszego urodzenia, e, tak naprawdę. I te rzeczy, no one są takie dosyć silne w nas, szczególnie w dzieciństwie, szczególnie w tym okresie nastoletnim i one też często stanowią właśnie e, tak naprawdę podstawę do konfliktu z otoczeniem i, i jakby właśnie to, co sprawia, że czujemy się niezrozumiane, że czujemy się, że coś z nami jest nie tak. A co to mianowicie jest? No oczywiście ta nasza wrażliwość, te nasze, te nasze zmysły działają trochę po prostu inaczej. I na przykład, jeżeli chodzi o same dźwięki, no to tutaj wiele takich mocnych bodźców może nas naprawdę wprowadzać w różnego rodzaju emocje. To może być strach, to może być złość po prostu, to może być takie rozdrażnienie i, i nie mamy świadomości tego. U mnie na przykład tak było z hałasem, dlatego że taki standardowy umysł działa w taki sposób, że nawet jak masz hałas i rozmawiasz z kimś, to, to po prostu skupiasz się bardziej na tej rozmowie i, i ten hałas gdzieś się sam jakby wyłącza, on nie jest taki intensywny. A my bardzo często czujemy, czujemy po prostu wszystko tak samo, na tym samym poziomie. I ciężko nam się na przykład rozmawia w momencie, kiedy jest gdzieś jakiś hałas. I ja nie byłam tego świadoma przez wiele lat. I właśnie jakby nie wiedziałam, skąd się bierze moja na przykład złość, tak? A to chodziło o to właśnie, że ja nie potrafiłam się skupić na rozmowie z kimś, nie potrafiłam usłyszeć zwyczajnie, co ktoś mówi, jak gdzieś był jakiś taki dosyć intensywny hałas, czy muzyka po prostu za mocno zwyczajnie grała. I my na takie rzeczy reagujemy. Tutaj to jest bardzo indywidualne i każdy z nas może reagować inaczej. Tak samo jest chociażby z dotykiem. I e, może być tak, że ten dotyk naprawdę po prostu sprawia ból. Ja akurat e, nie jestem w tej grupie do końca, e, ale na przykład właśnie może być tak, że już te małe dzieci na przykład mogą nie lubić dotykania, przytulania, e, albo wręcz przeciwnie, tak jak to było w moim przypadku i jak na przykład to było w przypadku mojego dziecka. Ten dotyk był bardzo, bardzo potrzebny i zdecydowanie dużo więcej niż w przypadku każdego innego dziecka, tak? To przytulanie się właśnie. Moje dziecko to tak jak mówiłam, ono spało na małpkę po prostu od tak naprawdę po drugim miesiącu życia. No wtedy jeszcze wiadomo, nie mogło tej małpki zrobić, ale musiało leżeć bardzo blisko, być wtulone po prostu. A później to już było właśnie takie spanie na małpkę i, i tak jak opowiadałam, nawet jak się przekręcałam w nocy na drugi bok, odsuwałam się trochę, no to był taki ogromny płacz kilkumiesięcznego, dziesięciomiesięcznego mniej więcej dziecka, tak? I trudno mi było je uspokoić, po prostu trzeba było to wytrzymać.
Też mogą, możemy nie lubić różnych rzeczy. Ja na przykład miałam tak z moim dzieckiem, że do drugiego roku życia podróż samochodem to był jakiś wielki koszmar. Ja nie wiedziałam o tym wtedy, że moje dziecko jest właśnie w tym spektrum, a te różne objawy jakby nie budziły we mnie takiego niepokoju, dlatego że ona była <laughs> bardzo podobna do mnie po prostu. I, no i właśnie z tego powodu jakby przyjęłam, że to jest naturalne, tak? No, ja też taka byłam, tak? Więc, więc to gdzieś rozumiałam w środku. Ale na przykład ta podróż samochodem była koszmarem. Ona z jakiegoś powodu tego nie lubiła i, i po prostu płakała okrutnie w każdym momencie, kiedy, kiedy wsiadaliśmy do tego auta. Tak naprawdę to przeszkadzały jej pasy po prostu, tak? Więc gdzieś tutaj i te pasy nie były ściśnięte, nie, ja sprawdzałam to bardzo dobrze, czy jej jest, jej jest wygodnie, czy jest wszystko okej, ale, ale to nic nie pomagało, to nie działało, ona po prostu płakała. Więc rezultat był oczywiście taki, że w którymś momencie trzeba było te podróże przekładać na noc, dlatego że mm, ona wtedy płakała piętnaście minut i po prostu zasypiała i była w stanie tą podróż w jakiś sposób wytrzymać, a inaczej no to to był płacz nieustanny po prostu i, i nie dawało się w żaden sposób jej e, uspokoić. To też jest tak, że mamy tą inną wrażliwość na ubrania na przykład chociażby i, i tutaj e, też możesz już zauważyć u takiego małego dziecka, tak, e, takie bardzo, bardzo wyraźne znaki, tak jak w przypadku mojego dzieciaka, e, to kiedy była, miała parę miesięcy, no to po prostu była to naprawdę tragedia w momencie, kiedy mm, musiałam ją ubierać w zimowy kombinezon i zakładać jej czapkę. No to dziecko mi się po prostu prężyło, ono się zanosiło, aż robiły jej się sine usta i musiałam dmuchać w tą buzię, żeby ona oddech łapała, tak? No a wiadomo, trzeba było wyjść gdzieś czasem na dwór i nie było innej możliwości, musiałam ją ubrać. Więc, więc tego typu rzeczy mogą w jakiś sposób już wzbudzać twoją czujność. Ale też to z ubraniami nam zostaje <laughs> na dłuższy czas. My musimy mieć mega komfortowe ubrania, naprawdę. Takie, które nam pasują w jakiś sposób, tak? I to tutaj będzie bardzo różne, będzie naprawdę przeróżne, bo chodzi o teksturę materiału tak naprawdę najczęściej, ale też całą resztę, tak? Czyli chodzi nie tylko o teksturę, ale też o to, jak to ubranie wygląda, z czego się składa, czy nie jest za bardzo obcisłe, przyległe i tak dalej. Ja ze swojego dzieciństwa pamiętam jako traumy, takie naprawdę traumy ogromne, zakładanie rajstop takich sztucznych. I dla mnie to była ogromna trauma, jak moja mama mi zakładała te rajstopy, jak ja musiałam w ogóle w nich chodzić. Ja jeszcze pamiętam to do tej pory, jak mi było trudno wytrzymać, one po prostu były takie, o, ohydne. No i my tak właśnie mamy z tego typu rzeczami. Czy, czy na przykład moje dziecko, takie malutkie, jeszcze wtedy, kiedy nie mogłam się z nim komunikować, nie mogłam mu czegoś wytłumaczyć, bo po prostu zwyczajnie nie rozumiało, tak? Ono miało tak, że ono miało, była bardzo skoncentrowana na tym, żeby to ubranie było czyste. I, i to było od samego początku. To nie było tak, że ja w jakikolwiek sposób naciskałam, wręcz przeciwnie, ja ją zachęcałam do brudzenia od zawsze, zresztą tak wychowywałam też swoje starsze dziecko i, i jakby miała tutaj pełną swobodę, nie, nie musiała się o nic takiego jakby martwić, tak? Ale dla niej to stanowiło problem i na przykład jak z takim maluchem, półtorarocznym, dwuletnim wędrowałam sobie gdzieś, no to ja musiałam mieć zawsze zapasowe ubranie mm, gdzieś w torebce. Dlatego, że na przykład wystarczyło, że spadła jakaś kropla deszczu. Ja pamiętam taką scenę, jak przechodzimy sobie przez przejście na ulicy. Na tym przejściu na ulicy ja musiałam ją trzymać mocno za rękę, bo jeżeli coś jej się nie spodobało, no to ona potrafiła wybiec, uciec gdzieś, pobiec. Po prostu nie, nie była w stanie zapanować nad tą swoją reakcją, tak? Więc idziemy sobie przez tą ulicę i spadła jakaś kropla deszczu na jej bluzkę. No i co moje dziecko zaczęło robić na środku ulicy? Zaczęło ściągać tą bluzkę po prostu. I tak było. I oczywiście już z trzylatkiem, czterolatkiem możesz porozmawiać. Słuchaj, mam bluzkę zapasową, zaraz ją zmienimy, tak? Ale z takim maluchem, no nie da się. Więc ona po prostu ściągała tą bluzkę, ja zakładałam jej szybko drugą, no i w ten sposób szłyśmy. I tego typu rzeczy to mogą być na przykład przeróżne rzeczy. Ja pamiętam też taką sytuację z dzieciństwa. Moje dziecko zawsze uwielbiało się kąpać. Ona od początku kochała, uwielbiała wodę i, i potrafiła się w niej pluskać bardzo długo. Ale kiedyś właśnie była taka strasznie umorucona, bo to było lato, była po prostu, no trzeba było ją wykąpać, tak, gdzieś tam wieczorem. I wkładam ją do tej wanny, a ona piszczy, wrzeszczy i nie chce wejść. No i to po prostu jest taki pisk, wrzask, tak jakby się działo coś okrutnego, tak? No i wiecie, ja sobie stoję spokojnie i czekam. Mówię, chodź, może pójdziemy się kąpać. I polewam tą wannę wodą, ale dalej moje dziecko się w żaden sposób nie uspokaja. I w wannie była taka, wiadomo, podkładka taka, żeby się nie przewrócić, nie poślizgnąć. I ja ją po prostu podniosłam i opłukałam i położyłam równo. I wtedy zauważyłam reakcję mojego dziecka. Ono zrobiło tak.
I po prostu pisk, wrzask, ucich. Chodziło o to, że podkładka leżała krzywo. I ona nie chciała wejść do wanny, bo ta podkładka nie leżała prosto, nie była równo ułożona. I tego typu rzeczy mogą się zdarzać. One mają naprawdę ogromny wachlarz przeróżności, tak? My też możemy reagować na różnego rodzaju bodźce wzrokowe. I może nam przeszkadzać bardzo mocne światło, albo brak tego światła, albo jakieś konkretne kolory tego światła. No tutaj może być całe mnóstwo różnych rzeczy. I tak było też z moim dzieckiem, jak wchodziliśmy do takich ciemniejszych pomieszczeń, do jakiejś kawiarni i tak dalej, ona natychmiast reagowała, po prostu natychmiast reagowała i ciężko ją było opanować jakby, tak, w tej reakcjach. I też pamiętam właśnie z taką dwuipółlatką przygodę w Zakopanem. To było w ogóle niesamowite, nie? Bo wchodziliśmy, no zmarzliśmy, spacerowaliśmy sobie gdzieś na dworze, no i postanowiliśmy sobie wejść, napić się czegoś ciepłego do jakiejś kawiarni i tylko jak weszliśmy, ja ją po prostu obserwowałam. W ogóle ta moja czujność była, wiecie, nastawiona cały czas na nią, bo, bo musiałam jej po prostu pilnować, zapewnić jej bezpieczeństwo, tak, zwyczajnie. I wchodzimy do tej kawiarni i ja już widzę, że zaczyna buzować, więc ja ją po prostu tak złapałam, bo tam było dużo stolików, dużo krzesełek, tak, różnych. I tak ją złapałam, żeby ten moment tego takiego jej wybuchu emocji, kiedy nic do niej nie dociera, no w jakiś sposób ją zabezpieczyć, żeby się nie uderzyła, bo ona też potrafiła biegać gdzieś tam i, i no mogłaby sobie zwyczajnie krzywdę zrobić. No i wiecie, to jest dla takiej mamy czasami trudna taka sytuacja, no bo wchodzisz do kawiarni, tam siedzą ludzie i były właśnie sobie takie dwie panie, które prowadziły dyskusję i nawet słyszałam gdzieś tam, co za matka, co ona robi, co, jakieś po prostu uwagi, tak, rzucane gdzieś tam. No i moje dziecko tutaj wrzeszczące, wyrywające się, a ja je po prostu trzymam w taki sposób, bo wiem, że inaczej no nie mogę się zachować. To w tym momencie jest jakby, wiecie, podstawa, żeby zapewnić jej bezpieczeństwo. No i ona wreszcie w którymś momencie wyrwała mi się jakoś, gdzieś te ręce przerwała, bo ja też nie ściskam jej, żeby nie tworzyć kolejnego problemu, tylko tak wiecie, daję jej taką w miarę bezpieczną przestrzeń, ale też bez takiego dużego nacisku. I ona mi się w którymś momencie wyrwała, podbiegła do tych pań, <laughs> kopnęła jedną z nich, no i przeszło, ulga, tak? Już jakby te emocje wyrzucone, jest okej, już zadowolona, rozejrzała się po, po tej kawiarni, możemy siadać, ona chce kakałko, tak? I, i już jest wszystko w porządku. Więc tego typu reakcje są bardzo trudne dla rodziców. I, i też zachęcam Was do takiego właśnie uważnego sprawdzenia, patrzenia.
na, na tego swojego dzieciaka i pozwolenie mu jakby w jakichś takich ramach oczywiście odpowiednich na, na te jego inności, bo, bo tego nie przeskoczymy i naprawdę nic nie da walka z tym. Po prostu to dziecko faktycznie inaczej czuje i ja to mogę powiedzieć po sobie, tak? My też lubimy pewne ubrania, innych nie. I to też jest tak, że te ubrania no, muszą być takie stuprocentowo dobre dla nas. Ja musiałam oczywiście wybierać takie odpowiednie ubrania, czyli żadna aplikacja nie mogła być pod spodem na przykład w jakikolwiek sposób wyczuwalna. To pod spodem, co, co było, musiało być totalnie gładkie, ubranie musiało być mięciutkie, musiało być przyjemne, nie za ciasne. Też musiało odpowiadać mojemu dziecku, bo jeżeli kupiłam jej coś, co się nie podobało, no to tego nie było szansy, żeby to włożyła w żaden sposób, tak? Tak naprawdę. I też miała tak, że jak już była trochę starsza, starsza mówię trzylatka, czterolatka, tak? No to po prostu pewne ubrania lubiła i miała jakieś takie po prostu swoje ulubione. I tak jest też ze mną. Ja też mam jakieś ulubione i tak dalej, i tak dalej. I w zasadzie się mocno przywiązuję do pewnych rzeczy. I ja się też jakby nauczyłam przez swoje życie tych różności, żeby sobie wybierać, otwierać się na to nowe i gdzieś tam to w jakiś sposób swoje, te swoje ograniczenia w jakiś sposób przekroczyłam, ale też robię to z takim, wiecie, jakby zachowaniem trochę um, tego swojego poczucia, no to musi być coś, co jest dla mnie mimo wszystko, wszystko komfortowe. No i tak właśnie też było z moim dzieciakiem, tak? On na przykład mm, przez całą wiosnę i lato, kiedy było ciepło, e, korzystał z jednej pary getrów, <laughs> które były ulubione. I I ja nawet o tym nie wiedziałam, no bo ona przychodziła z przedszkola z ciocią, z nianią, z opiekunką i, e, i ciocia prała te getry, suszyła i następnego dnia znowu te getry. I, i tak było w kółko, tak? Więc e, tak może być. Ten dzieciak może mieć ulubione swoje ubrania, z którymi mu się ciężko rozstać. I tak na przykład też było z moją nastolatką już, e, kiedy, kiedy po prostu chodziła w jakichś określonych ciuchach, w jakichś określonych spodniach przez bardzo długi czas i one już, wiecie, były poniszczone po prostu, ale nie chciała odpuścić w ogóle, nie chciała odpuścić chodzenia w nich i wszelkie próby kupienia czegoś nowego kończyły się, że tak powiem, no były nieudane, dlatego że jej się nic nie podobało, a nawet jak coś kupiliśmy, to ona, wiecie, zgodziła się po prostu dla świętego spokoju i tak w tym nie chodziła. No i to jest takie trudne dosyć dla rodziców i trudne, żeby zrozumieć, że w ogóle ktoś tak ma, ale tak ma.
I na to za wiele naprawdę nie poradzisz. Lepsza jest tutaj jakaś taka łagodność i też im starsze jest dziecko, to ono naprawdę fajnie przyjmuje argumenty, ono fajnie przyjmuje takie tłumaczenie, czyli po prostu mówisz jak jest, tak? Ja tak mówiłam, zobacz Malwina, te spodnie twoje są już bardzo zużyte, zniszczone. One tak naprawdę no nie bardzo się już nadają na to, żebyś wychodziła w nich gdzieś do szkoły i tak dalej. Ja wiem, że takich spodni już nie, nie możemy znaleźć, po prostu nie uda się i rozumiem to po prostu, że jest ci smutno, bo je kochasz, bo je po prostu bardzo lubisz, tak? I to są twoje ulubione. Ale może spróbuj znaleźć z tych rzeczy, które są w sklepie, coś innego, takiego, co po prostu może nie będzie takie cudowne jak te portki, które, które tak bardzo kochasz i które tak bardzo lubisz, ale które też będzie dla ciebie komfortowe, tak? I po kilku takich próbach, bo czasami jedna taka rozmowa nic nie daje, po kilku takich próbach najczęściej jest tak, że my gdzieś sobie to przemyślimy w środku, to do nas w jakiś sposób dotrze, tak, bo widzimy, że no faktycznie, no tak, to jest logiczne, tak to działa po prostu, no faktycznie, nie? I, i my jakby sobie coś wybierzemy innego. Ale my też mamy takie, wiecie, um, lubimy jakieś określone rzeczy, czapki. Ja na przykład z dzieciństwa mam mnóstwo zdjęć w czapkach i pogoda była ciepła, tu mam sukienkę i mam jakąś czapkę. I, i właśnie moje dziecko też zawsze musiało mieć coś na głowie albo czapkę jakąś taką specjalną, też sobie wybierała różne te czapki. Te czapki bardzo często było z jakimś takim motywem zwierzakowym, albo na przykład torebkę, czy, czy jakieś buty. My też się przywiązujemy do tych naszych rzeczy w jakiś sposób i to też trzeba uszanować. Powiedzieć po prostu takiemu małemu dzieciakowi coś, co się wydaje logiczne dla każdego, dla nas nie jest to logiczne. I dla na-, my o tym nie wiemy po prostu czasami, tak? My jesteśmy w tych naszych emocjach i jeżeli zepsują nam się nasze ukochane buty, nasze ukochane ubranie, no to my po prostu naprawdę jesteśmy zrozpaczeni i trzeba po prostu powiedzieć, że rzeczy mają to do siebie, niestety, że się psują i taka sytuacja będzie się zdarzała w twoim życiu często. Spróbuj sobie wybrać coś innego. Ja wiem, że kochasz to i jesteś przywiązana i rozumiem te emocje, tak? I, i tutaj ten płacz jest twój naturalny i pozwól sobie popłakać, no bo to odchodzi jakby w jakiś sposób, tak? Więc pozwól sobie na to, ale spróbuj znaleźć coś nowego. I, i na takiej zasadzie jakby najlepiej jest po prostu działać. My też mamy tak, że chociażby właśnie jedzenie też będzie trochę inne tutaj. Możemy jeść przez jakiś czas to samo, ciągle to samo i ciągle to samo.
E, niektórych rzeczy nie będziemy w ogóle akceptować, na przykład w zależ- i to z różnych powodów, bo na przykład nie, przy, nie pasuje nam zapach, bo na przykład nie pasuje nam kolor, bo na przykład nie pasuje nam konsystencja, czy jeszcze jakiekolwiek inne rzeczy też się mogą gdzieś tutaj zdarzać. Ale najczęściej jest tak, że właśnie z tych powodów po prostu pewnych produktów nie jemy. I tu naprawdę nie za wiele da tłumaczenia. I, i warto jakby poruszać się w ramach tych produktów, które dziecko lubi, no i też jakby gdzieś delikatnie, bo to działało w moim przypadku, namawiać, tak? Czyli mówić, słuchaj, bo są różne smaki, warto czasami, co ci tutaj, najpierw się zapytać, co nie pasuje temu dzieciakowi, żebyśmy wiedzieli, jakie on ma preferencje, tak? I to, co możemy odpuszczy-, odpuścić, to odpuszczajmy, a, ale zachęcajmy po prostu to dziecko. Nie zmuszajmy go, nie mówmy, że musi, tylko zachęcajmy do tego, żeby się otwierał powolutku, w takim czasie, jakim on może, w taki sposób, jaki to dziecko może, tak? Spróbuj, bo tu są różne smaki, okej, ja wiem, że nie lubisz tego koloru, ale być może akurat to ci podpasuje, nie? I to jest tak, że tak jak było mojego dzieciaka, nie, to mu nie pasowało, to nie, to nie, to nie, ale za którymś razem stwierdził, o, ale to jest fajne, to też mogę, dobra, to jednak tu zmieniam zdanie, tak? Więc bardziej na taki tutaj naprawdę taka akceptacja tego, co ten dzieciak ma, dowiedzenie się, co mu przeszkadza, jest bardzo ważne. Później takim kolejnym krokiem to jest zachęta i danie wolności. To dziecko jak nikt inny potrzebuje naprawdę takiej swobody i wolności i ewentualnie logicznych argumentów, takich spokojnych, rzeczowych i pozwolenie mu na dostosowanie się do tego w jego tempie. On sobie to w jakiś sposób przemyśli, jeżeli ty będziesz mu dawać takie argumenty, nie zmuszać, ale dawać mu w taki sposób argumenty, to w którymś momencie coś, coś po prostu zadziała i w którymś momencie się na coś odważy. Moje dziecko na przykład nie akceptowało papek i ona absolutnie po prostu nie jadła żadnych produktów dziecięcych. I to wiecie, to było takie plucie, ja po prostu odpuściłam to w którymś momencie. Odpuściłam i wiem, że to są takie trudne rzeczy dla rodziców, ale słuchajcie, to jest bardzo ważne. Ja pamiętam, jak wyjechaliśmy z takim rocznym dzieciakiem na, na wakacje, ponadrocznym, bo miała bodajże czternaście miesięcy. Wyjechaliśmy na wakacje. Oczywiście zabrałam na te wakacje, bo już, już piła mleko takie z butelki wtedy i zabrałam mnóstwo takich różnych, różnego rodzaju słoiczków, tak, żeby miała coś zdrowego.
na tych wakacjach. No okazało się, że tych słoiczków to w ogóle nie pluje, po prostu wyrzuca, ucieka, no nie ma sensu, tak? Karmić ją tymi słoiczkami. No i słuchajcie, dziecko wybrało sobie tak naprawdę trzy rzeczy <laughs> z tego, co, z tego co, co po prostu było też w tym hotelu do jedzenia. Jadła frytki, jadła lody i piła mleko. No i wytrzymała te dwa tygodnie na tym pokarmie. No nic innego nie, za nic w świecie nie chciała spróbować. Nie było mowy o tym, żeby zjadła prawie coś, cokolwiek innego. Czasem skubnęła jajecznicy, czasem skubnęła łyżkę płatków. No i okej, tak? Rozwijała się dobrze, więc, więc w jakiś sposób ona zapewniła swojemu organizmowi to, co jest potrzebne, tak? Na takiej zasadzie. I tutaj też Was zachęcam właśnie jako rodziców do takiego odpuszczenia swoich przekonań tak do końca na temat zdrowego żywienia, takiego po prostu podejścia i sprawdzania, jak jest. Bo jeżeli jest dobrze, jeżeli dziecko ma dobre wyniki badań, jeżeli się nic tutaj takiego złego nie dzieje, no to naprawdę to mu pomoże. I też z drugiej strony taka, wiecie, presja w przypadku nas, osób ze spektrum, no nie działa dobrze, w ogóle nie działa tak naprawdę, a działa wręcz przeciwnie. My e, mamy bardzo silne emocje, bardzo różne i, i to nie pomaga w żaden sposób, a właśnie sprawia, że my się czujemy odrzuceni, niezrozumiani, niekochani e, i to jest takie dla nas e, bardzo, bardzo trudne. Słuchajcie, myślę, że ten temat jest taki rozległy, że ja jeszcze zrobię z tego na pewno jeden filmik i o tym opowiem, dlatego że tutaj jest bardzo, bardzo wiele rzeczy różnych jeszcze ukrytych. A Ciebie też serdecznie, serdecznie zapraszam do kontaktu ze mną, jeśli jesteś taką osobą ze spektrum i potrzebujesz pomocy w jakiś sposób, to, to jak najbardziej możesz się też ze mną umówić na sesję. W każdym filmiku pod spodem znajdziesz dane do, do kontaktu ze mną. A na dzisiaj dziękuję serdecznie. Buziaki, wszystkiego dobrego. Pa, pa.